Czołem, witajcie na kanale CodeAndBeer, z tej strony Marcin. Dzisiaj dowiecie się, czym są typy wyliczeniowe, czyli enum. Zobaczycie, jak się je tworzy, zobaczycie, jak się ich używa i pokażę wam, przed jakimi problemami, błędami potrafią nas one ochronić. E, oczywiście na początek musicie mieć jakiś skrypt, mój nazywa się enum test, no i musimy dodać go gdzieś na scenę, tak aby się uruchomił ze startem naszej aplikacji. Ja sobie dodam go jako kolejny komponent mm, w kamerze. No i przechodzimy, klikając dwa razy lewym, do edycji naszego skryptu. Ok, załóżmy, że zespołowo piszecie sobie jakąś grę R P G, coś na kształt Baldur's Gate, gdzie występuje wiele różnych typów broni. No i piszecie tę grę zespołowo, bo to jest duża gra, i każdy z programistów pisze jaką, jakąś część kodu, jakieś funkcje, jakieś obiekty, natomiast inni chcą tego używać. I zaraz pokażę Wam, dlaczego enum tutaj ba-, nam się bardzo przyda. Powiedzmy, że waszą rolą jest napisanie funkcji, która będzie zwiększała damage wybranego typu broni. Więc tak, piszemy sobie na przykład void, e, weapon type albo weapon, e, D M G plus one. Zwiększamy tutaj damage o jeden. E, no i jako parametr chcemy przekazywać typ tej broni. Niech to będzie jakiś string weapon type. Ok. I teraz tak, y, może w komentarzu if ten nasz weapon type, czyli mm, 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 coś takiego, może zróbmy w ten sposób. Weapon type równa się miecz, sword, no to podnosimy damage plus jeden dla wszystkich mieczy, tak? Jeśli to byłaby kusza, czy byłby to łuk, czy kij i tak dalej, to podnosilibyśmy innego wybranego weapon type'a damage o jeden. Moglibyśmy to zapisać w case, ale to w sumie jest nieważne. My sobie dla przykładu będziemy po prostu zwracać nazwę tego, e, stringa, czyli debug log mm, weapon type. Dobra, no i teraz w starcie wywołamy sobie tą funkcję, dlatego że chcemy zwiększyć damage na przykład mieczy. Dobra, możemy przejść do Unity, odpalimy sobie to i oczywiście w konsoli zobaczymy napis, e, sword, miecz, zgadza się. Super. E, ale co jeśli nasz kolega nie wie, że tutaj nasza funkcja poszukuje konkretnych słów, czyli poszu-, poszukuje, pos-, poszukuje słowa sword, bow, axe i tak dalej, i tak dalej. E, tylko nasz kolega wywoła sobie tą funkcję, bo akurat, em, na planszy gdzieś ma być zwiększony jakiś, e, damage łuków i wpisze po prostu słowo łuk. Łuk. To w tym momencie nasza funkcja, jak wiecie, no nie ma prawa zadziałać, tak? Dlatego, że my takiego słowa nie wykorzystujemy. Takiego stringa po prostu tutaj nie, nie będziemy porównywać, żeby zwiększyć damage. Mm, I tutaj właśnie z pomocą przyjdzie nam typ wyliczeniowy, czyli stworzymy sobie konkretne słowa dla nowego typu zmiennej, która będzie właśnie weapon type'em i Pokażemy, jakich wartości można dla tej konkretnej zmiennej używać. Zobaczcie, przede wszystkim piszemy enum, czyli ten typ wyliczeniowy, następnie jakiś typ tego naszego typu wyliczeniowego, jego nazwę, czyli niech to będzie weapon type. Ok, no i teraz podajemy wartości, które tu się mogą pojawić. Przede wszystkim będzie to na przykład właśnie łuk, niech to będzie jeszcze topór i miecz. Tyle nam dla przykładu wystarczy. No i teraz zobaczcie. Jeśli tu już nie pozwalamy na wprowadzenie stringa, a pozwolimy jedynie na weapon type, to pojawi nam się tutaj błąd automatycznie, dlatego że taki string łuk po prostu nie występuje wśród tych dozwolonych elementów. Dlatego nasz kolega musiałby już wprowadzić weapon type, następnie kropkę, no i tu ma już listę wyboru, jaki konkretny, jaką konkretną wartość może wybrać. Na przykład niech to będzie właśnie sword. Przejdziemy sobie teraz znowu do Unity, albo nie, czekajcie, nie sword, niech to będzie mm, axe, tak żeby nam się w konsoli zmieniła wartość. Axe, uruchomimy sobie mm, Unity i już w tym momencie pojawia nam się axe. Wspaniale. Oczywiście nie ma problemu, aby stworzyć sobie nawet taką zmienną tego typu. Zobaczcie, jak sobie tworzymy na przykład jakiegoś inta, napiszemy sobie to w ten sposób, int a równa się jeden. To tutaj int to jest typ tej zmiennej, więc równie dobrze możemy tutaj zamiast inta użyć weapon type. W tym momencie będzie błąd, dlatego że weapon type nie, weapon type nie dopuszcza e, zmiennej tfu, wartości jeden, tylko musimy oczywiście użyć jakiejś już konkretnej wartości z tego przedziału, czyli na przykład bow. E, no i tutaj możemy sobie już tą zmienną wrzucić w naszej funkcji. O, sorki, jeszcze raz po prostu a. Ok, oda. No i spodziewamy się wyniku łuk. Uruchamiamy. No i jest łuk, elegancko. Słuchajcie, to jest tyle, jeśli chodzi o typy wyliczeniowe. Myślę, że wiecie, o co chodzi. Możemy sobie stworzyć grupy takich dopuszczalnych wartości dla no, bardzo wielu różnych typów, tak? Na przykład kierunki świata, gdzie sobie określimy jako właśnie tylko północ, południe, wschód, zachód i nic więcej tutaj nie może się pojawić. Mogą to być jakieś parametry postaci, gdzie będzie życie, jej siła i tak dalej, i tak dalej. I mamy pewność, że nigdy nie pojawi się nic niedozwolonego, bo oczywiście tą naszą taką listę tych dozwolonych typów możemy sobie rozszerzać, tak? O jakiś kij, o coś tam, nie wiem, jakąś procę i tak dalej, i tak dalej. Także słuchajcie, dzięki za uwagę. Myślę, że nowa wiedza została przelana do waszych głów i do usłyszenia wkrótce. Trzymajcie się, hej!